Siema, z tej strony Alan. Dziś jak zwykle będziemy nagrywać Fortnite'a. A nie, żartuję. Tak naprawdę. Dzisiaj jest pierwszy odcinek na tym kanale z Minti. Dzisiaj będziemy dla niej budować tor przeszkód. No ja już ogólnie to jest zbudowane, tylko chcę wam go pokazać. Zobaczcie. Tutaj na łóżku postawiłem sobie tunel i patrzcie. Tutaj będzie musiała skoczyć. Tam to przejście jest zatkane poduszką i będzie musiała iść tutaj, tak, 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 tak. Później będzie musiała tędy wyjść tutaj, tylko że będzie musiała przepchnąć tą piłkę. I później też będzie koniec. Tutaj to tak wygląda. O, tak wszędzie. Będzie mogła się bawić. Zjeść sobie jej takiego tutaj smaczka jej dałem. O, koci miętkę i taką piłeczkę. Więc myślę, że Minti będzie miała fajnie. A, jeszcze tutaj ma taki dzwoneczek. O, widzicie tutaj taka kuleczka, co dzwoni. Więc, dobra. Teraz trzeba ją po prostu złapać. Tylko że ona jest gdzieś tutaj. Pod łóżkiem. O. A nie, jest tu. Mam ją. Nie. Nie, uciekła mi. Była tu. Wiem co. Mogę ją zwabić jedzeniem. Patrzcie. On zaraz tu przyleci, patrzcie. O, widzicie? Przyleciała. Chodź. Chodź, Minci. Dajemy, zasypujemy. Ona tam jest. Odkładamy. Ona zaraz przyleci. Patrzcie. Jest tam jej ogon. Dobra, jeszcze raz. Minci. Jest tu. Nie, nie uciekaj. Proszę cię. Dobra. Teraz ważny moment.
Była tu. Nie wytrzymam zaraz. Te drzwi trzeba zamknąć. O. Dobra. I gdzie ona jest? Czekajcie, kurde, kamera mi się obróciła. Tam jest, zobaczcie. Widzicie ją? O, trzeba ją jakoś złapać. Chodź, Mincia. Chodź. Kć, kć. Chodź. Kiciuś. Chodź, Kiciuś. Możemy ją... Dobra, poczekajcie. Chodźmy sobie tu. Minti. Poczekajcie. Nie idzie. O, jest tu. Kć, kć. Jest tu. Minti. Chodź. Ona czeka, żebym jej dał. Dobra, pyk. Dobra. Dobra, teraz muszę chwilę poczekać. Zobaczcie. Chodź, Mincia. Kć, kć, chodź. Kć, kć. Nie. No i uciekła. Poczekajcie, muszę się napić. Dobra. Chodź tu. Wiem czym. Możemy ją złapać jej myszką. Ona lubi tą myszkę, zobaczcie. Myszka! Dobra. Najpierw musimy ją nakręcić. Poczekajcie. Dobra, i patrzcie, teraz to się odwali. Pyk! Widzicie?
Kurczę. Ała. Minci. I? Cap! Jest! Chodź, chodź. Chodź, Kiciuś. Mamy ją. Jest, Kiciuś. Kiciuś. O, w końcu ją mamy. Dobra. Trzeba ją położyć. Stój, teraz na mnie Dobra. Trzeba cię wziąć i wchodź do tuneliku. Pyk. Idź. Idź, Mincia. Szybciej. Idź. I co jest tu? Jest. O! Poczekajcie, popchnę ją tu z tyłu trochę. Pyk, pyk, pyk. Jest. Brawo! Dobry kotek. Zjedz sobie swojego smaczka. Zjedz. No jedz. Minti zadowolona. Jak ona przeszła bez ruszenia piłki? Nie wiem. Dobra. Minti się chyba podoba. Tu masz jeszcze kocimiętkę i piłeczkę. Kiciuś zadowolony. Więc można tutaj do niej sobie przyjść. O! Kurde. Jestem pijany. Cześć, Mincia. Cześć. O! Minci. I co, fajnie ci? Fajnie. Możesz weź sobie jeszcze kocimiętkę.
Tutaj kocimiętkę. Kiciuś. Kiciuś, chodź. Nie uciekaj, proszę. Proszę, nie uciekaj. Tak się starają, żeby cię złapać. Tutaj kocimiętka jest. Zobacz, kocimiętkę masz. No jest. Przecież ty lubisz kocimiętkę. Minci. Nie, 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 nie. Nie, nie. Teraz trzeba szybko lecieć. Nie, nie, wracaj. Kiciu. Kiciuś. Kiciuś zadowolony chyba jest. A teraz trzeba ją podnieść. O, ała, co mnie wali? Tu jesteś teraz, tak? Tu? Kiciuś, teraz tu jesteś? Ała, co telefon walisz? Ała, nie wolno tak widzów bić. Mincia, Mincia. Widzów nie można bić. Ju, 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 ju. Ała, ała. Ała. Mincia, co ty tutaj robisz? Nie drap mnie. Nie wolno, Mincia. Wiesz? A teraz spuszczamy piłkę do kanału. Miau. Piłka jest, Kiciuś jest. Pół. <laughs> Kiciuś piłką dostał. A jeszcze jedną mamy. No. <laughs> Idziesz tyłem? Cześć. Cześć, Kiciuś. Fajnie czy nie fajnie? Fajny labirynt? Czy nie?
Pamiętajcie, widzowie, się subskrybować ten kanał, subikiem, dzwoneczkiem i dawać lajki. To jest właśnie jedno najrzadsze zjawisko na świecie pod tytułem Kotek Minti. Nie, Kiciuś, Kiciu, nie!